Jednym z ważniejszych sprzętów na sali porodowej jest łóżko porodowe, które służy i pozwala nam do urodzenia malucha, ale również jest stosowane do wykonywania różnych zabiegów w trakcie porodu, czyli badania pacjentki, czy założenia znieczulenia, czy po prostu samego odpoczynku. Można to łóżko rozkładać, składać w różnej konfiguracji w zależności od tego, czego pacjentka potrzebuje. Tutaj do łóżka porodowego mamy pałąki, które zakłada się podczas tego, kiedy pacjentka chce przejść na siedząco. Można wysuwać tutaj dół, że pacjentka może sobie siedzieć swobodnie, tak? Jak również może rodzić w pozycji odwrotnej, czyli na kolanach, trzymając się tutaj za wezgłowie łóżka. Jest ono bardzo wygodne, bardzo praktyczne dla nas jako dla położnych, które prowadzą porody, jak również dla rodzącej. Sprzętem, który służy nam do relaksacji podczas porodu, jest worek Sako. Proszę sobie usiąść. On służy głównie do masażu kręgosłupa i dolnych partii miednicy. Bardzo często również pacjentki rodzące wybierają sobie ten worek jako podpórkę do pozycji do porodu, takiej odwrotnej, tak? Więc to jest też bardzo, bardzo wygodne. Ten worek Sako możemy sobie uformować tak, jak jest nam wygodnie i bardzo często pacjentki, które właśnie mają problem z kręgosłupem, korzystają z tego worka podczas pierwszego okresu porodu. Podobne zastosowanie do worka Sako ma również piłka porodowa. Stosowana jest bardzo często w pierwszym okresie porodu. Pacjentki na niej sobie siedzą, ruszają biodrami, rozluźniają miednicę kostną, żeby łatwiej było dziecku wejść w kanał rodny i móc się swobodnie w nim przemieszczać. Często namawiam kobiety rodzące do tego, aby skorzystały z kąpieli w pierwszym okresie porodu, czyli z tak zwanej immersji wodnej. I jeżeli kobieta czuje się w tej wannie dobrze, może również do tej wanny, do wody urodzić swoje maleństwo. Ciepła woda w wannie bardzo korzystnie wpływa na rozwieranie szyjki macicy, bardzo rozluźnia kobietę, jak również i jej dziecko i po prostu przyspiesza pierwszy okres porodu. Sprzęt ten, który tutaj widzimy, nazywamy cieplarką noworodkową. Służy ona do tego, aby lekarz neonatolog zbadał dziecko pod ciepłymi promieniami po 2 godzinach kontaktu skóra do skóry, żeby maluszek się nie wyziębił. Na dobrze wyposażonej sali porodowej powinna być lina i drabinki. Lina porodowa bardzo często służy pacjentkom w okresie parcia. Po prostu może się Pani na niej powiesić jak na linie takiej, na lianie przy drzewie, tak? Drabinki służą do tego, żeby pacjentka mogła sobie podczas pierwszego okresu porodu bądź w drugim okresie porodu też opuszczała swoje ciało, tak? Trzymając się tych drabinek, pomóc w parciu, w rozszerzaniu miednicy i przechodzeniu dziecka przez kanał rodny. Aparat KTG pomaga nam stwierdzić, czy w porodzie dziecko odczuwa jakiś dyskomfort, czy dzieje się coś złego. Sprawdzamy również czynność skurczową macicy. Są to dwie peloty, które zakładamy właśnie na brzuszek u mamy. I do tego jeszcze służą oczywiście dwa pasy, którymi mocujemy. Zapis KTG w porodzie nie musi być ciągły, w zależności od tego, jak ten poród przebiega, czy jest znieczulenie, czy poród jest indukowany. Jeżeli poród jest stricte fizjologiczny, zapis KTG wykonujemy co 2 godziny, trwa on około 20 minut.